Pewnego pochmurnego i deszczowego dnia Bing i Flop spędzają czas w kuchni.
Flop, chodź do mnie, pobawimy się w garaż.
Teraz nie mogę, Bing. Pobawimy się później.
To mogę iść do Suli?
Nie, jest brzydka pogoda. Możemy zadzwonić do Ammy, by przyprowadziła Sulę.
Masz rację, Flo. Jest tak szaro, wilgotno. To zadzwonisz do Ammy?
No dobrze, Bing, zadzwonię.
Flop, nie czekając na dalszy rozwój wydarzeń, postanawia od razu zadzwonić do Ammy.
Cześć, Ammo, miło cię słyszeć.
Cześć Flop, ciebie również.
Co porabiacie w tak deszczową pogodę? Może macie ochotę do nas zajrzeć? Gotuję pyszną, rozgrzewającą zupę.
Brzmi smacznie. Myślę, że Sula się ucieszy. Więc na pewno niedługo zajrzymy.
Czekamy na was. Pa!
Pa!
Bing, Amma się zgodziła i wkrótce do nas zajrzą.
Super! Bardzo się cieszę. Nie mogę się doczekać. Flop, flop, kiedy przyjdzie Amma Sulą?
Pewnie już niedługo, Bing.
Ale ja już bym tak bardzo chciał, żeby były.
To może, Bing, idź do okna, sprawdź, czy nie nadchodzą.
Dobrze, sprawdzę.
Idąc w stronę okna, poczuł nieznany mu wcześniej zapach. Więc zaciekawiony tą sytuacją, nasz bohater podchodzi do Flopa pytając.
Flop, a co ty właściwie gotujesz?
Jest taka pochmurna pogoda za oknem, że postanowiłem ugotować pyszną, rozgrzewającą zupę.
Flop, ale ja nie znam tego zapachu. Co to jest?
Pyszna, zdrowa, pomidorowa zupa.
O nie, przecież pomidory są pięknie, ciapkowate i w ogóle takie ble.
Bing, a czy jadłeś kiedyś taką zupę?
Nie, Flop, nie jadłem. A nie może być marchewkowa?
Bing, ja wiem, że bardzo lubisz marchewki, ale są też inne warzywa i owoce, które warto spróbować.
W tym momencie zadzwonił dzwonek do drzwi.
O, to na pewno Sula z Ammą przyszły.
Zaraz się przekonamy, Bing.
Dzień dobry, Ammo.
Dzień dobry, flop. Dzień dobry, flop. Cześć, Bing. Co tak pięknie pachnie?
Dzień dobry, Ammo. Cześć, Sula. Tobie podoba się ten zapach?
Oczywiście, Bing. Uwielbiam. Pomidory są takie pyszne.
Zapraszam do środka. Rozgrzewająca zupa już prawie gotowa. Rozgośćcie się.
No faktycznie, wspaniale pachnie.
Gdy wszyscy bohaterowie śpiesznie podążali do kuchni, by się rozgrzać przy zupie Flopa, nie do końca chętnie Bing podążał za nimi. Amma wraz z Flopem poszli do kuchni, by dokończyć danie, a Bing z Sulą poszli się bawić.
Sulo, ja nie chcę tego jeść.
Bing, ale dlaczego pomidory są takie pyszne, soczyste, słodkie i mięciutkie? Są pycha.
Ale ja ich nie lubię, Sulo.
A próbowałeś kiedyś pomidora?
Nie.
Bing, nie można czegoś nie lubić, jeżeli się tego nie spróbuje.
Wolę marchewki. Są takie chrupiące.
Pomidory są tak samo słodkie i pyszne jak marchewki.
Naprawdę? A co jeśli mi nie posmakuje?
Na pewno je polubisz. Chodźmy sprawdzić, czy zupa już gotowa. Naprawdę smacznie wygląda, Flop, ta twoja zupa.
Dziękuję, Ammo. Na pewno będzie Wam smakować. Podaj mi śmietanę, proszę. Dziękuję za śmietanę, Ammo. Zastanawiam się, jak będzie smakować Bingowi, bo nie przepada za pomidorami.
Spokojnie, Flop, na pewno coś wymyślisz.
Bing, Sula, możecie nakryć do stołu, proszę?
Już idziemy, flop.
Flop, kończąc swoje danie, Bing z Sulą ochoczo pomagają przy nakrywaniu stołu. Gdy wszyscy już zasiedli, Flop nalewa swoją zupę.
Tylko ostrożnie, moi drodzy, ponieważ jest jeszcze bardzo ciepła.
No nareszcie, nie mogłam się doczekać. Mmm, pyszne.
Wszyscy zajadali zupę, tylko nasz bohater Bing siedział, starając się przekonać do podanego obiadu. Flop, zauważając zmartwioną minę Binga, zapytał.
Bing, wszystko w porządku?
Nie, flop. Wiesz, że nie lubię pomidorów. Są takie ciapkowate.
Bing, ale pomidory są takie super słodkie i pyszne. Spróbuj, a na pewno je polubisz. Sula też kiedyś nie lubiła pomidorów. Spróbowała i teraz je uwielbia.
No nie wiem.
Proszę, Bing, spróbuj. Wtedy sam faktycznie się dowiesz, czy mamy rację.
Dobrze, flop. Spróbuję i dowiem się jak smakuje.
Po rozmowie z bohaterami Bing postanawia spróbować nowego dania, żeby przekonać się, czy faktycznie przyjaciele mieli rację.
O faktycznie, flop, jest pyszna. Myliłem się, że pomidory są niedobre.
Sam widzisz, Bing, że trudno jest ocenić danie, dopóki się go nie spróbuje.
Tak jest pyszna. I taka rozgrzewająca.
Mam nadzieję, Flop, że będziesz teraz robić nie tylko marchewkowe dania. Ale marchewki i tak są najlepsze.
Tak, Bing, będziemy próbować różnych smaków.
Zjadłem pierwszy. Mogę prosić o dokładkę?
Ja już kończę, też proszę o jeszcze.
Oczywiście. Cieszę się, że tak wam smakuje. Ty również, Ammo, chcesz dokładkę?
Była brzydka pogoda i musieliśmy zostać w domu, ale Flop zadzwonił po moją przyjaciółkę Sulę, żebyśmy mogli się razem bawić. Ugotował danie, którego ja nie chciałem jeść. Dopiero po namowach moich przyjaciół postanowiłem zaryzykować i spróbować nowej zupy. Okazała się pyszna i mam teraz nadzieję, że Flop częściej będzie robił tę potrawę. Ciekawe, co przygotuje następnym razem. Może zupę marchewkową. <laughs>
Bo poznawanie nowych smaków to wielka rzecz, Bing.